Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z FSA 19 na mapce Cybuchowo Odbudowa Gospodarstwa Sezon drugi oczywiście. Co w dzisiejszym odcinku sobie porobimy? No, tak trochę jak widzicie, deszczyk pada. Ja tu sobie w domku zjadłem, 10 godzina jest, można już sobie jechać. Podjedziemy na firmę. Podjedziemy na firmę. W firmie zobaczymy, co tam w firmie dzieje, tylko rączki tutaj jeszcze umyję. Dobra, elegancko. Idziemy. Pojedziemy na firmę. Będziemy mieć załadunek palet i wywieziemy tam trochę palet. Muszę tam porządki powoli robić. No dobra, otwieramy nasz garaż. Domeczek jaki piękny jest. Nawet zaznaczyłem, gdzie to mam jechać. Dobra, odpalamy swoje Lamborghini. No, wyjdę z kamery, żeby nie rozwalić go. Trochę przebudowałem tutaj dom, no bo musiałem tak przebudować dom, bo innego wyjścia nie było, ale on ma kopa. Musiałem tak zrobić, bo mi się nie mieściło z transportem. Dobra, zamykamy. No i tak sobie ogrodziłem. Dobra, jedziemy na firmę. No i ładnie autko się prezentuje, nie ma co tamto. Szybko też jeździ i można też zabić w nim oczywiście. Dobra, dobra, no powoli, powoli zajedziemy tutaj na parking firmowy. A tam jakieś drzewo leży. Chyba przewróciło po tych ostatnich ulewach. Dobra, zaparkujemy elegancko. To będę musiał się wysypać trochę, ale to ma kopa. Dobra, światełko gasimy. O, tak nasze Lamborghini elegancko wygląda. No, oj, to będę musiał poprawić bardzo. Już chyba lepiej tutaj podjechać, bo to trochę tak no, dziwnie wygląda, dobra. Będę musiał to poprawiać. Dobra. Tutaj sobie zaparkujemy. O, tutaj lepiej będzie wyglądało taki parking. Ach, ale to ma moc. Dobra, może nikt nie ukradnie. My idziemy na firmę, zajmiemy się załadunkiem. Dobra, to później poza odcinkiem tutaj wyrównam, dobra. Tutaj sprzęty stoją, tutaj palet, dobra, odpalimy to naszego autko, dawno już nie był palone. Dobra, poszedł. Dojedziemy, że można było załadować. Dobra. A gasić już go nie będziemy gasić. Może wyjmiemy, może od razu stąd wyjmiemy te palety.
Żeby się dali tu ruszyło, bo jeszcze trochę drzewa ma. Dobra. O. Trochę bardziej przestawię sobie tutaj auto. O. Tak i teraz. Będzie lepiej. Dobra, jedziemy. No cóż, miałem coś innego porobić w tym odcinku, mówię, ale no niestety warunki pogodowe nie pozwoliły na co inne. No dobra, to najwyżej następny odcinek będzie czymś innym. No ciekawe, czy nam się udało. Oj, trzeba obniżyć jeszcze. Dobra. O, dobra. Dobra, jedziemy. Dobra, wyjdę z tej kabiny, będzie mi wygodniej tak jechać. No cóż, dużo od ostatniego odcinka się nie zmieściło. Nie zmieniło, nie zmieściło się. Ale ja też gadam. Dobra. Dobra, cofniemy trochę tutaj te palety. Żeby się przesunęły na tamtą stronę. No dobra. Dobra, bierzemy sobie kolejną. Tu też takie małe wejście jest, ale jakoś złożymy się, to wózek jest. Dobra. Elegancio. Oj, za bardzo. Dobra, muszę było opuścić, za bardzo wziąłem je pod ten. Dobra, na siebie. Do góry. I teraz ostrożnie wyjeżdżajmy, żeby nic nie uszkodzić. No, dobra. A no cóż, jak coś to jest nasze, no to wiesz, wiecie, no, to się naprawi najwyżej i tyle. Dobra, jak ja załaduję tego całego auto, to połączymy się z powrotem, bo mi trochę tutaj zejdzie, a nie chcę dużo odcinka marnować. No dobra, mamy już ciężarówkę załadowaną. Jedziemy teraz transportem. Zmieścimy się. Dobra.
Elegancko. Dobra, wyjechaliśmy na drogę. No to możemy sobie spokojnie jechać. No tutaj tą lucernę chciałem skosić i ją na kiszonkę przerobić. No mi kiszonka spoczywa, bo siano nie spoczywa, z lucerny się siano nie robi. Na kiszonkę jak trzeba się przyda, bo tam siano i tak mamy zapas. I o tym właśnie jak mówiłem wam, że mi przeszkadzało tutaj wjazd po prostu z ciężarówką się jechać skrótem niż jechać. Ja wiem, taki skrót jest, ale jakoś się przyzwyczaiłem do tej drogi, mogłem cały czas prosto jechać. Ale tak zawsze jakieś widoki, może jakie pole mnie zainteresuje, tutaj jakaś uprawa, która bym chciał, a nie mam jej zasianej. Rzepak cały czas mnie interesuje. Mam już jedno pole na oku, ale aczkolwiek trzeba na nie nazbierać pieniądze i dlatego jedziemy z tymi paletami, żeby ich trochę sprzedać, żebym po prostu miał za co kupić tamto pole. Bo jak widziałem po statystykach, zaraz wam opowiem, bo tam jest na temat tego precyzyjnego rolnictwa, zaraz dojadę tam na skup. Albo tutaj zatrzymam się, od razu wam wyjaśnię, bo nie będę później wątku tracił. Jak ludzie kupujecie pole, żeby w ciemno nie kupować, to jak zaznaczycie jakieś pole, które chcecie kupić, to tu automatycznie wyskakuje informacja o polu, ile ma hektarów, ile oczekuję, czy potencjał plonu będzie 100%, no to czyli aczkolwiek można kupić. O, tu też by było dobrze, elegancko, czyli jest w miarę przystosowana ziemia. O, tutaj już jest na czerwono, jest źle. Tu jest ok. A mnie bardzo interesuje rzepak. O, tu obok pola już jest inaczej, widzicie? I tutaj macie wszystko, jaka jest ziemia i tak dalej. Jaki obszar, ale widzę aczkolwiek, że straty dużo bym nie miał. Jakbym to pole kupił, jeszcze jakieś chciałem kupić, ale miało straty. A tak jak jechałem do sklepu, to zauważyłem przez przypadek, mówię, zobaczę. To mówię elegancko. No tak, oj, niektóre pola to jest jeszcze jeden właśnie plus, że można te statystyki, informacje o polu zobaczyć, czy jak kupujecie w ciemno, to nie do końca w ciemno, bo wiecie ile plonów dostaniecie na start z tej ziemi, a później będziecie się bawił. O, tutaj widzicie na minusach, o, tu już jest na plusie, jest zielone, elegancko i tak dalej. No to chciałem tyle się podzielić z wami uwagami, bo nie wspomniałem o tym. Może ktoś kogoś interesuje to, ale aczkolwiek co słyszałem, nawet youtubera Antona oglądałem, to no słabo, ludzie w Polsce w to nie grają praktycznie, no i Anton też się uczy samemu po prostu, doświadcza to, tak jak ja tam nie patrzę na nic, bo to i nic z tego nie wychodzi. Tutaj ludzie, sorry, będę musiał użyć mod na ten, na silną, na siłę, no bo inaczej tych palet nie sprzedam, właśnie jest lipa.
Trzeba tak wziąć, trochę tak nierealnie, ale no bym mógł tutaj wózek trzymać, ale tak by z wózkiem jeździć cały czas to jest bez sensu. No trochę grosza zarobimy. Jakby wiozę trochę materiału, trochę grosza będzie. Nie będzie to za dużo, bo tam cena jest spadkowa. Co bym chciał jeszcze w przyszłości wybudować? Oj, sorry, sorry. Mam zamiar szklarnię wybudować. Ciekawe szklarnię, tylko teren bym musiał znaleźć. A tam ten rzepak, na temat tego rzepaku, że zmienię temat tak szybko, bo chcę biopaliwo robić, chcę postawić, tam mam teren nawet zakupiony, o tym zapomniałem, że tam teren mam wykupiony jeden, czyli bym mógł tam sobie postawić fabryczkę jakąś. No mam gdzieś tutaj wykupiony teren, ludzie, gdzie tu mam wykupiony? Tutaj mam wykupiony, tutaj mam sobie fabryczkę, tutaj mam jakimś cudem wykupiony, ale no dobra. No i tutaj jakiś mały kawałek jest. A nie wiem, ja musiał zobaczyć, co to za mały kawałek jest. Dobra, no to bym chciał gdzieś postawić sobie elegancko, żeby diesla produkować, to też zawsze trochę zarobku będzie. Na zarobku, no tańsze dla mnie, no bo ja sobie do tych pojazdów lał to biodiesel, bo to jest wiadomo, biodiesel to biodiesel. A fabryka, ile mnie ta fabryka by kosztowała? Na razie to było Global Company. No to widzicie, no rzepak jest do paliwa jest potrzebny, to by jeszcze coś było, jeszcze jakaś chemia. No to niedrogie jest, to bym mógł w czasie kupić. Jeszcze mam zamiar tutaj taką, to muszę przetestować, to ponoć można sobie tutaj widzę produkować olej, jak się nie mylę. No i tutaj mam takie szklanie, ale tak się zastanawiam, o, można dużo, owocowe desery i tak dalej. Pobram, o tu market jest co można sobie postawić. Ja bym chyba poszedł w tomata, ale to też no, nie jest takie drogie, to czyli jak będę funkcjonował, to później będzie można. Tak, żeby było ciekawie na tej serii, nie tylko same, a teraz pojedziemy prosto. Nie same, tylko uprawa roli i tak dalej, i tak dalej. Trochę tartaku, trochę biopaliwa. O, to jest ten teren. Ten teren do mnie należy. Tutaj by można było biopaliwko sobie postawić i by było elegancko. Dojazd elegancki przy drodze. Ale no wiecie, muszę tak ustawiać, żeby jak najdalej od siebie, żeby się tak bardzo pingi mi tutaj, pingi znaczy PS-y nie były w plecy. Dobra, chyba tym akcentem zakończę ten odcinek. W następnym odcinku coś więcej, bo tak to za długi odcinek będzie, nie będziecie chcieli go oglądać. Bo ja tak będę gadał, gadał, gadał w kółko, wyleci pół godziny i później go montować, później go wysyłać na YouTube. No to więc tym akcentem Żegnam się. O, widzicie, miałem jakieś przecinkę, chyba zapis był. Tym akcentem żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa.